Elo, velo, rowerzyści i kolarze, to co dzisiaj wam pokażę, to chociażby tą torebeczkę podsiodłową, jak ona się nazywa i co w sobie kryje, bo mimo że jest mała, to kryje bardzo, bardzo dużo, a sami się przekonacie. Ale zanim to wszystko ładnie opowiem, to mam dwa ogłoszenia parafialne. Pierwsze to takie, że mam na sprzedaż voucher za połowę ceny na Polish Bike Tour, czyli cztery ultramaratony, gdzie prowadzą łącznie dookoła, dookoła Polski. Pierwszy zaczyna się w majówkę nad Bałtykiem, co sam osobiście z chęcią bym wziął udział, ale niestety nie mogę. Więc jeżeli ktoś jest zainteresowany, to piszcie na maila, który jest gdzieś tam w opisie albo w informacjach. Druga rzecz. Jaka była druga? Druga rzecz to taka, że dwudziestego piątego maja startuję w Mrozach w gravelowej Mazowii, gdzie już pierwszy etap pewnie widzieliście, teraz czas na drugi etap, więc jeżeli jesteście zainteresowani, to serdecznie zapraszam, bo będę tam ja, będzie chociażby Bartek Mikler, znany z Instagrama chociażby jako Tygrysek, i będzie chociażby ten siedemnastolatek, co ostatnio zerwał mnie z koła. Pewnie tym razem też mnie zerwie, ale zobaczymy, jak to będzie. Więc tam fajnie, bo akurat trasa to ta dłuższa to sto kilometrów, mniejsza nie pamiętam. I oczywiście jadę tam około stówy. Z tego, jak co pamiętam, jak brałem udział w Mazowii M T B, to tam trasa była w miarę utwardzona, więc jak na gravel idealna. Więc to tyle z ogłoszeń parafialnych. Jak macie jakieś pytania, to oczywiście piszcie w komentarzach, bądź na maila, jak wam tam wygodniej. Pamiętajcie, voucher premium Polish Bike Tour za połowę ceny może trafić do was. No, a teraz przejdźmy do tej torebusi. Torebka jest Bontragera o bardzo skomplikowanej nazwie, której teraz za bardzo nie pamiętam, ale mam nadzieję, że nie przekręcę, bo to jest Bontrager Pro Quick Seat, coś tam jeszcze. Kuźwa. Dobra, <laughs> ona jest tak skomplikowana, że musiałem się posiłkować w Google. To jest Bontrager Pro Quick Seat Pack, chyba coś jeszcze w rozmiarze chyba najmniejszym, mm, czyli zero przecinek sześć litra, z tego co pamiętam, bo występuje jeszcze w litrowej i jeden przecinek cztery. Mi się wy-, wydaje, że mam najmniejszą, ale mogę, może mi się wydawać. To jeszcze sprawdzę. Nie wiem, ja na miejscu Bontragera po prostu nazwałbym ją Bontrager Click, bo ona ma tutaj taki po prostu klik, że o, robimy pyk i jej nie ma. Więc to jest bardzo przydatne, chociażby z tego powodu, że coś takiego mam też zamontowanego przy drugim, e, rowerze, przy gravelu, i sam sobie tą torebusię zgrabnie przekładam. Bez jakichś tam kombinacji, odpinania narzepy, kombinowania z imbusami. Biorę, robię tylko pyk O, i jest. Ale zobaczcie, jak sobie pięknie zamontowałem tutaj ten rower. Oczywiście z małym, delikatnym ryzykiem, że może spaść, ale na szczęście wieje od tej strony, gdzie nie jest oparty, więc było mniejsze ryzyko, że nie spadnie, więc mam nadzieję, że zdjęcia mi wyszły fajne do miniatury. Dobra, ale co jeszcze do te, odnośnie tej torebki? Ma ona cho-, chociażby tutaj taką opaskę, żeby można było sobie wziąć i jakąś lampeczkę zamocować. Ja akurat tutaj mam zamocowaną teraz normalnie na sztyce, bo chwilowo nie mam siodełko Bontragera, tylko Speca Powera. Nie ma tego systemu Blender, gdzie mogłem sobie tutaj lampeczkę zamocować, co mam przy drugim siodełku, który obecnie jest w gravelu, ale to też niedługo będą zmiany, też o tym coś poopowiadam. Na razie skupmy się na tej torebce. No tak, jest ona na pewno zgrabna. Niektórzy torebki na przykład mają jakieś tutaj na, powiedzmy, kierownicy, albo tutaj niżej na ramie, gdzie później to się tak giba na lewo, na prawo i przez to się rama rysuje. Niektórzy jeszcze używają tutaj tych trójkątów, ale wiadomo, jest to niepraktyczne, no bo tutaj na przykład bidon by nam przesłoniło i bym mógł używać tylko jednego bidona, co jest totalnie bez sensu. Są te torebeczki tutaj takie pod ramę, co są praktyczne, ale to takie bardziej bikepackingowe. Najbardziej powszechną stosowaną torebką to jest torebka podsiodłowa, które są w różnych wersjach, bo może być jakaś torebka na rzepy, może być takim motywem, że tylko wkładamy, przekręcamy i też niby jest, to też jest dosyć e, dobre, ale mało stabilne. Może latać, może się różnie sprawdzać. No i oczywiście jakieś namocowane na imbusy, co będzie sztywne, ale żeby ją przełożyć, będzie problem. A tutaj takiego problemu nie ma, bo ten uchwycik, co tutaj jest, kosztuje chyba dwadzieścia parę złotych, więc nie tak drogo. Sama torebka oczywiście po-, ko-, kosztuje powyżej stówy, ale jej plusem jest chociażby to, że jest bardzo dobrze wykonana. I mam napchane tam dużo. Jak dużo, to zaraz się dowiecie. Fiesta. Nie ważyłem tego, ale powiem szczerze, że to może mieć gdzieś chyba z pół kilograma, jak nie więcej. Tutaj cała ta zawartość tego. Ale dobra, może przejdę sobie... Dobra, ale może przejdę w inne miejsce, bo tu trochę zaczyna wiać, a nie chcę faktycznie, żeby ten rower mi spadł, więc pójdę gdzieś tam dalej. Dobra, miejscówka zmieniona, tu trochę mniej wieje, a zobaczcie w ogóle, w jakim jestem pięknym miejscu. To jest zamek w Gostyninie, nie wiem do końca, czy można go odwiedzić, czy nie, ale z daleka wygląda on bardzo ładnie. O, jest tutaj jakaś rzeczka, pewnie ala fosa, może taka mini fosa, ale coś tam jest. Mam torebeczkę i teraz zobaczymy, co tutaj się w niej znajduje, a jest mnóstwo, mnóstwo skarbów. O, tutaj na pierwszy rzut już łyżeczki, łyżeczki, jedna łyżeczka, dwie łyżeczki są, dwie łyżeczki. Oczywiście łyżeczki to podstawa. Akurat tutaj mam o dziwo z Continentala. Pirelli jeszcze nie wpadł na pomysł, żeby zrobić łyżeczki. Ma dętki, ma opony, ale łyżeczek nie ma. No szkoda.
Taki drobny gadżet z Pirelli też by się przydał, ale póki co mam Continentala, zgrabne można sobie, o, mniej miejsca zajmują, więc pyk. Łyżeczki to podstawa. Dobra, a jak łyżeczki, to oczywiście i dętka. Ech. No wyłaź, wyłaź. Dobra, i tu jaką mam dętkę? Tu mam dętkę chyba grubą. Tu mam dętkę gravelową. Bo powiem wam szczerze, że jestem na tyle leniwy, że nie chce mi się po prostu za każdym razem jak przekładam torebkę, to przekładać też i dętki, więc mam dętkę tutaj gravelową. Ona teoretycznie obsługuje rozmiar chyba ta trzydzieści dwa albo trzydzieści pięć maksymalnie. Ja w chwili obecnej jeżdżę na trzydzieści pięć, więc spoko. Oczywiście dętka musi być ładnie zwinięta po to, żeby zajmowało mało miejsca. Można sobie to bardziej dopasować, jeżeli mamy bardziej podłużną dętkę, to możemy to bardziej rozłożyć. Tu no tak po prostu, żeby było mi dobrze. Tak to złożyłem. Dobra, więc jak już mówiłem, że jest jedna dętka, to i będzie druga dętka. Ale nie wyjmę tej dętki, bo muszę najpierw wyjąć chociażby pompkę. Pompka Bontragera Air Rush Road dwa w jednym, bo można pompować normalnie, a można e, też pompować nabojem C O dwa. I chyba nabój tutaj też tutaj mam. Zaraz zobaczymy. Bardzo sprytna. Mieś-, mieści się w tak malutkiej torebce, więc naprawdę spoko. Jak jej używać kiedyś już pokazywałem, albo jak jej nie używać. Naprawdę bardzo fajna. Nie jest tania, bo kosztuje sto pięćdziesiąt złociszy, ale w zestawie mamy dwa naboje, uchwycik też taki zgrabny, ewentualnie pod mm, koszyk na bidon i no i co, spoko. Mała, zgrabna, napompuje i tak, i tak, więc elegancko. Dobra, co my teraz tutaj jeszcze mamy? Mamy chociażby właśnie drugą dętkę. Eee, druga dętka trochę już mniej zgrabnie zwinięta. Nie, nie wiem czemu tak, ale no, dętka szosowa, więc jak widzicie jest jedna i druga dętka w razie coś. Na upartego pewnie tą gravelową też mógłbym użyć przy szosie. O, miałem nadzieję, że mam nabój C O dwa, ale o dziwo gdzieś tam musiałem wyjąć. Dobra. I pozostało jeszcze coś. A i mam jeszcze takiego zgrabnego multitoola od Meridy. Ten multitool jest, e, oryginalnie w troszeczkę droższych rowerach Meridy, gdzie mo-, gdzie jest on chowany w, e, w takim pokrowcu pod, pod siodełkiem. Też bardzo fajne, zgrabne, e, zestawienie. Plusem jest to, że jest małe, ale jeżeli jest małe, nie, niekoniecznie wcale musi być dobre, bo jeżeli na przykład jest coś mocniej dokręcone, to zaczyna się robić problem, ale na przykład, y, można go sobie trochę rozwiązać Bo na przykład załóżmy, że coś będzie na Torxa, ale nie będzie na Torxa, to tutaj całą tą resztą możemy sobie to jakby tak przedłużyć, tak, że mamy wtedy lepszy do odkręcania taki motyw, o. Bo jak będziemy takie mniejszą powierzchnię, to czasami ciężko będzie nam coś odkręcić, więc możemy sobie to po prostu tak sztucznie przedłużyć. Nie wiem, czy to tak miało być oryginalnie, ja po prostu wam tak czasami podpowiem, że jeżeli coś jest problematyczne do odkręcenia, bo jest mocno dopierdzielone, to tak można właśnie zrobić i powinno być łatwiej, ale z tym bywa różnie. Czyli mamy tak, pompkę, multitoola, dwie dętki i łyżki. W takiej małej torebce, która w środku jest fluo, ale nie chodzi o to, że jest fluo, po prostu jest wodoodporna. E, mamy tutaj, widzicie, od góry właśnie schowek taki na multitoola. Normalnie jeszcze mam nabój C O dwa, ale nie wiem czemu nie mam, nie pamiętam, czy go gdzieś wyjmowałem po coś, ale włożę, też się zmieści spokojnie. W środku jest metka i są, jest tam skrót właśnie tej nazwy całej tej torebusi. E, I jest też na końcu podane, że jest to rozmiar S, czyli to jest najmniejsza torebka zero przecinek sześć litra, nawet nie zero przecinek siedem, ale już więcej niż połówka. No. Więc w takiej małej, zgrabnej torebce można pomieścić aż tyle rzeczy, o ile też wszystko dobrze będzie tam poskładane. No, najważniejsze, że nawet pompkę można. Wiadomo, że przy rowerze szosowym, wiadomo, że przy rowerze szosowym staramy się mieć jak najmniej powieszanych tam rzeczy. No też zależy, e, kto jakie ma potrzeby, tak? No bo jeżeli ktoś jeździ bardziej bike, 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 bikepackingowo, to nie będzie się skupiał na tym, że ma po prostu więcej torebek, ale ktoś jeżeli jeździ szybciej, e, czy tam w, nawet na jakichś ustawkach, czy na jakichś zawodach, no to im mniej, tym lepiej. E, generalnie to, co tutaj widać, można by było zmieścić, e, też w, w, kiesze-, w kieszonce z tyłu, ale jakoś się ja już tego od-, oduczyłem, jakoś tak nie chce mi się tego już pakować z tyłu, bo, e, im więcej napchane, tym później mo-, mogą się ciuchy uszkodzić, więc wolę tam po prostu włożyć tam dwa, trzy banany, zależy od, e, treningu, tam przejażdżki i mm, no, klucze i telefon, i tak naprawdę to wszystko, co mam z tyłu, tak żeby nie obciążać, a to wolę sobie tutaj wziąć i w torebeczce takiej ładnej, zgrabnej trzymać. Mówię, bardzo dużo osób mi pi-, pisało w komentarzach, ja zawsze mówię, nie pamiętałem tej nazwy, bo jest ona za bardzo skomplikowana, dlatego po prostu pisałem, że to jest jakaś tam Bontragera. No.
Pro Quick Seat Pack w rozmiarze S. No. Kurwa, nie, nie można było prościej. Czasami ludzie lubią sobie utrudniać życie. Dobra, muszę to teraz spakować i zbieram się do domu. Jak wyjeżdżałem, była bardzo ładna pogoda. Tam gdzieś było słoneczko. Jechałem pod wiatr, ale było fajnie, cieplutko. Teraz się robi troszkę jakby gorzej. Tak jakby te jakieś chmurki takie deszczowe, ale mam nadzieję, że nie będzie padać, że po prostu jest tylko zachmurzenie. Yy, no. Miałem cichą na- nadzieję, że zrobi się jeszcze piękniej. Będę się trochę rozbierał z tam z termoaktywnej i z tego, z czapeczki, ale niestety nie. Jest cały czas tak jak było, mimo że nie ma słońca, zrobiło się trochę cieplej, to, to jest tak samo jak było. Dobra. Lecę. Teraz mam na szczęście z wiatrem, więc no, jeżeli macie jakieś pytania, to oczywiście piszcie. Na każde zawsze staram się odpowiedzieć. Pamiętajcie o voucheru, może komuś przypasi. Okazja jest. Ja niestety nie mogę. No i na tyle. Ile można gadać o jednej małej torbusi. Do zobaczenia w następnym odcinku. Trzymajcie się, piąteczka.
And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back.